Bajeczki, bajeczki. Jak żeśmy głosiły Ewangelię o Królestwie Bożym, to przecież spotykałyśmy bardzo wielu ciekawych ludzi, którzy wierzyli w ewolucję. I trzeba było im powiedzieć, że człowiek nie pochodzi od żadnej małpy. Bez przesady. My nie jesteśmy od małpy. Ale chodziło tutaj o Stwórcę, chodziło tutaj o Boga, że Bóg był przyćmiony, był zakryty nawet przez katolików. Przecież imię Boże Jahwe usunięte, czyli Bóg w kąt usunięty, do kąta. Ksiądz Rydzyk mówi, wiesz, jako przy, przygadał kocioł garnkowi, żebyśmy nie usuwali Boga ze swojego serca. A przepraszam bardzo, a co księża katoliccy zrobili, co klechy zrobiły? Usunęły imię Boże Jahwe. W czwartym wydaniu Biblii Tysiąclecia nie masz ani razu Jahwe. Jest wszędzie tylko Pan, Pan, Pan. Więc Psalm sto dziesiąty mówi, rzekł Pan Panu.